Będzie dzisiaj, kochani, trochę z tego połączenia niebiańskiej chwały z pieluszkami. Jak się to ma przenosić na nasze życie? No bo przecież te święta to nie jest tylko jakiś rytuał, który mamy odbyć, jakiś, jakiś um, nostalgiczne wspomnienie czegoś, co było. To ma mieć wpływ na nasze życie. Więc najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, w dzień, w którym świętujemy Twoje urodziny, składamy Ci, Panie, najlepsze życzenia. Niektórzy spośród nas zrobili to wczoraj w komentarzach, niektórzy jeszcze dzisiaj te komentarze dopiszą pod wczorajszym filmikiem. A my przychodzimy, by powiedzieć Ci dziękujemy za Twoją miłość, za Twoje wcielenie i narodzenie, za to, że Ty pokazujesz nam cel i sens tego wszystkiego, co przed nami, i za to, że dając nam sens i cel życia, możemy liczyć na to, że kiedyś w domu Ojca będziemy na zawsze z Tobą już bez lęków, bez trudów, bez cierpień, bez zmagania się, bez tych wszystkich chorób. Dziękujemy Ci za tę piękną perspektywę. Działaj w nas, Jezu. A w pięćset czterdziestym dziewiątym punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego, który codziennie czytamy, przed Tobą, Panie Jezu, bo przecież nie Tobie, bo Ty to doskonale znasz, ale sobie, słyszymy słowa: wyzwalając niektórych ludzi od ziemskich cierpień, głodu, niesprawiedliwości, choroby i śmierci, Jezus wypełnił znaki mesjańskie. Nie przyszedł On jednak po to, by usunąć wszelkie cierpienia na ziemi, ale po to, by wyzwolić ludzi od największej niewoli, niewoli grzechu, która przeszkadza ich powołaniu do synostwa Bożego i powoduje wszelkie inne ludzkie zniewolenia. Amen. Posłuchajmy słowa. Stało się zaś w dniach owych, wyszedł dekret od Cezara Augusta, był zapisanym był cały świat zamieszkały. By zapisanym był cały świat zamieszkały. Ten spis pierwszy stał się za będącego gubernatorem Syrii Kwiryniusza i wyruszyli wszyscy, by być spisywanymi. Każdy do swego miasta. Wyszedł zaś i Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawida, które nazywa się Betlejem z powodu, że był on z domu i rodu Dawida, by zostać zapisanym z Marią, zaręczoną mu, będącą ciężarną. Stało się zaś, gdy byli oni tam, wypełniły się dni rodzenia jej i urodziła syna jej, pierworodnego, i owinęła pieluszkami go i ułożyła go w żłobie, ponieważ nie było dla nich miejsca w zajeździe.
I pasterze byli w krainie tej na polu nocujący i strzegący strażami nocy przy stadzie ich. I zwiastun Pana stanął przy nich i chwała Pana oświetliła ich i przestraszyli się strachem wielkim. I powiedział im zwiastun: nie bójcie się, oto bowiem ogłaszam wam radość wielką, która będzie całemu ludowi, że urodził się wam dzisiaj Wybawca, którym jest Pomazaniec Pan w mieście Dawida. I to wam znakiem: znajdziecie niemowlę owinięte pieluszkami i leżące w żłobie. I nagle pojawiła się ze zwiastunem mnogość wojska niebieskiego, wielbiący Boga i mówiących: chwała na wysokościach Bogu i na ziemi pokój w ludziach upodobania Jego. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ewangelia z nocy. Więc dzisiaj Kościół daje wiele różnych możliwości, ale wybrałem tę, dlatego że jest tutaj bardzo dużo opisów chwały Bożej i jednocześnie takiej mm, nieprzewidywalności Pana Boga. No bo przecież chciałoby się powiedzieć, że Jezus powinien się urodzić w jakimś pałacu, w jakimś zacnym miejscu, najlepiej w ogóle z jakąś super obsługą. No on się rodzi w takim dość upodlonym miejscu, jak mówią bibliści, w kontekście grot betlejemskich. Rodzi się dodatkowo w czasie, kiedy nie ma dla nich miejsca w zajeździe, w tej gospodzie, czy jakbyśmy tego nie przetłumaczyli. No po ludzku można powiedzieć, że się nic nie układa, ale nie układa się w jakim kluczu? No tak jak my byśmy sobie wyobrażali narodziny króla królów i pana panów. A on wybiera to, co liche, to, co skromne, to, co ubogie, to, co najmniejsze, to, co zapomniane, to, co w ogóle nie licuje z tym, jak król wybrać powinien. Tak byśmy mogli powiedzieć, opisując ten fragment. A jednocześnie przy tym narodzeniu wybiera tych jako świadków tego, co się stało, których my byśmy pewnie nie wybrali, bo wybralibyśmy zapewne tych, którzy się znają na spełniających się proroctwach. Anioł jest posłany, właściwie zastępy niebieskie, do pasterzy, do ludzi najbardziej prostych, do ludzi, którzy niekoniecznie też się dobrze prowadzili, powiedzmy sobie wprost. Bóg do nich przychodzi. To Bóg im powierza tajemnicę, sekret, po, po, pokazuje im drogę, daje im pewność tego, co się dzieje. Jak to było, tak w szczegółach trudno sobie wyobrazić, bo Łukasz jest dość oszczędny w słowa, natomiast mówi o pewnych reakcjach, które się stały wobec działania Pana Boga. I to też dla nas jest dość istotne, bo czasem w naszym życiu wydaje się, że to działanie Pana Boga jest zredukowane, że musi być miło, jak Pan Bóg się objawi. A może ma po prostu być tak, jak było wtedy, kiedy anioł przyszedł i oni się przestraszyli, a jest tu użyte słowo strachem wielkim, megan, phobon megan. Oczywiście angelos, czyli zwiastun, anioł, wobec tego strachu daje światło, nie bójcie się. To jest radość. Ogłaszam wam wielką radość, która będzie udziałem całego ludu. Urodził się wam dzisiaj Wybawca, Soter, którym jest Christos Kyrios, pomazaniec Pan. I odniesienie do spełniających się dalej proroctw. Ci aniołowie rzeczywiście mają przepiękne momenty pokazania spełniających się proroctw, bo pokazuje, pokazuje to Polei Dawida, to, to miejscowość Dawida, mieście Dawida. I znowu, co jest charakterystyczne wobec całego tego opisu? Anioł nie mówi w ciemno. Anioł potwierdza to, mówiąc, że to będzie dla was znak. No nie da się nijak od, odrzucić tych słów z, z psalmu. Pan raz powiedział, dwa razy to słyszałem. Jakby mieli wątpliwości, że im się coś objawiło, że, że im się coś przewidziało, że, że, to było, że to nie tak było. Anioł mówi, no znajdziecie niemowlę. Sprowadza ich z tej wielkiej chwały, którą, którą pokazuje, jak niebo się cieszy, że Jezus przychodzi na ziemię, do pieluszek, które Maryja zakłada niemowlęciu. Jakby chciał anioł tym samym powiedzieć, nie da się oddzielić tego, co zwykłe, ludzkie, proste, od tego, co niebiańskie, Boże, przebóstwione. Że to wszystko jest jakoś niesamowicie spójne. I wiecie, dla nas wniosek z tego jest może poza kontekstem. Ja bardzo lubię wracać do, do tych momentów, w których ksiądz profesor Grzywocz mówił, że życie ma być bardzo połączone z Ewangelią, czyli im bardziej spójne jest życie z Ewangelią, tym mniej jesteśmy karykaturą Ewangelii.
Im bardziej życie jest w naszym życiu, ludzie dostrzegają życie Chrystusa i to życie nasze inspiruje ich do tego, żeby oni chcieli sięgnąć wyżej, żeby chcieli postawić wyższe cele, żeby chcieli się zmierzyć ze swoimi słabościami. To znaczy, że stajemy się Chrystusem, jak często mawia biskup Edward, w tych środowiskach, w tych miejscach, w których ludzie może nigdy by nie poznali Chrystusa. To jest wielka odpowiedzialność i wielka misja wynikająca z narodzenia Chrystusa. Można powiedzieć, jeszcze idąc dalej, że jeżeli chcemy naśladować Chrystusa, to mamy w pokorze nauczyć się stawać ludźmi, jak napisał papież Franciszek. Bo Bóg stał się człowiekiem. To jest dopiero droga. Naśladować Boga przez to, że stajemy się ludźmi. Nie? My byśmy się chcieli stać chrześcijanami bez stawania się ludźmi czasem. Tak to wygląda. Nie? I to jest oczywiście karykatura. Tak być nie powinno. Jeszcze gorzej, jak my księża chcemy stać się księżmi bez bycia chrześcijanami, a jeszcze gorzej, chociaż nie wiem, czy to można stopniować, bez bycia ludźmi. Nie? Więc dzisiaj uczmy się tego. Uczmy się, żeby mieć czas odłożyć telefon. Uczmy się, żeby mieć czas dzisiaj pośpiewać kolędy. Ucz, uczmy się bycia ze sobą, rozmów, może nie kategorycznego poprawiania <laughs> innych, jak to się stało udziałem tak wielkiej części naszego społeczeństwa. Ja wiem, jak ty masz żyć, ja wiem, jak ty masz się zachować, ja wiem, gdzie masz ty mieszkać, ja wiem, jak ty masz się odzywać, ja wiem, co ty masz robić. Właściwie ja wszystko wiem i ty nie robisz nic z tego, co ja wiem. No i frustracja jest murowana po dwóch stronach. A kiedy zaczynamy przyjmować, kiedy zadajemy pytania, kiedy jesteśmy gotowi na nowe, kiedy jesteśmy gotowi, żeby przyjąć człowieka, nawet bez komentarza w kontekście tego, z czym on do nas przychodzi, to trochę pode- jesteśmy podobni do Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, który przyjął tych pasterzy i mówi, wiecie co, no nie tak sobie wyobrażałem to wasze odwiedziny dzisiaj tutaj. Dobra, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy, jak Bóg da, do zobaczenia jutro.